Dzień dobry, tu Mirosław Okniński. Witam na konferencji. Konferencja przed galą PLMMA 49 6 marca w Łobzie. Witam wszystkich. Witam tu pana burmistrza miasta Łobez, pan Piotr Ćwikła. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam też zawodników mistrza profesjonalnej Ligi MMA, pan Kamil Łebkowski.
Witam.
Witam następnego organizatora Mirosław Adamów, tutaj po mojej prawej stronie, obok pana burmistrza. Na gali PLMMA będzie od 6 do 8 walk. Może się zdarzyć, że tych walk nawet będzie więcej, bo szykujemy tu niespodziankę, ale standardowo jest od 6 do 8 walk. Będą zawodnicy miejscowi. Z Łobza będzie Przemek Górny. Tutaj z Nowogardu będzie dwóch zawodników. Wojtek Balejko, waga 93, Artur Kamiński, jeszcze będzie z Drawska Pomorskiego i Mateusz Dolega z Nowogardu.
Nie, nie, nie.
Także tutaj dzisiaj są obecni z kilku zawodników. Przyjadą też zawodnicy z zagranicy. Na razie mamy tutaj, jakby powiedzieć, zawodników ze strony polskiej. Tu bym chciał oddać mikrofon panu burmistrzowi. Kilka słów od pana burmistrza.
Witam Państwa. Piotr Ćwikła, burmistrz Łobza. Miło mi powitać 49. galę PLMMA w Łobzie. Chciałbym na tą galę zaprosić mieszkańców. Na pewno jest warto przyjść, bo będzie to starcie gladiatorów. Jeżeli chodzi o mieszane sztuki walki i Łobez, są one popularne u nas, dlatego też chciałbym serdecznie zaprosić mieszkańców i podziękować współorganizatorom za organizację tej imprezy i przybycie do Łobza.
Może kilka słów.
No, witam wszystkich. No, cieszę się bardzo, że po raz któryś już w Łobzie czwarta, no, piąta gala, nie, która to jest gala w Łobzie? Czwarta albo piąta gala już organizuję. I no, dzięki pomocy tutejszą władzom, jakie zostały teraz z nami wybrane przez nas, no odbyła się ta gala i no i dziękujemy bardzo Wam za tą pomoc, bo bez Was, bez pomocy miasta nie odbyłaby się tak piękna gala, a naprawdę będzie warto zobaczyć tą galę. No, to tyle, no co tam, masz Wojtek coś powiedz.
I co, chciałbym zaprosić wszystkich kibiców z Nowogardu, żeby obejrzeli właśnie tą galę i w miarę możliwości, żeby kibicowali mi i koledze, który reprezentuje również Nowogard.
Daj koledze z Drawska. Niech zaprosi tam.
W takim razie zapraszam także na galę 6 marca w Łobzie. Zapraszam wszystkich drawszczan, wszystkich z Drawska Pomorskiego, żeby przyjechali, dopingowali mnie i będę reprezentował nasze miasto.
Witam serdecznie, zapraszam wszystkich kibiców z Nowogardu i ogólnie osoby, które interesują się tym sportem. Będzie fajne widowisko. Dziękuję.
No nie, szanowny. Nie ma z nami teraz Przemka Górnego, który będzie reprezentował właśnie Łobez. Jest na szkoleniu w wojsku we Wrocławiu, dzisiaj dopiero w nocy przyjeżdża. Nie mógł dzisiaj przyjechać na tą konferencję, ale już od środy będzie tutaj do dyspozycji w przyszłym tygodniu, także już będzie na ważeniu. No i on będzie reprezentował nasze miasto tutaj w mieszanych sztukach walki. No, to tyle. Oddaję tutaj szefowi.
Chciałbym tutaj dopuścić do głosu Kamila Łebkowskiego, którego walka będzie walką wieczoru i walką o pas. Pas PLMMA w wadze 66 kg. Kamil Łebkowski marzy o tym, żeby znaleźć się w UFC, w najlepszej gali na świecie. Teraz 11 kwietnia w Krakowie będzie gala organizacji UFC. Przed tą galą na konferencji dyrektor UFC na Europę wyraził takie swoje stanowisko, że PLMAF, <clears throat> to jest organizacja, Polska Federacja MMA, dostała pełne poparcie UFC, największej organizacji na świecie, więc my jako w ramach działamy PLMAF można powiedzieć, że dostąpiliśmy super zaszczytu, że jesteśmy wspierani przez największą organizację na świecie UFC i jest to dla nas wielki zaszczyt. Osobiście pan dyrektor po prostu to powiedział na konferencji prasowej, która teraz odbywała się w Krakowie. No i się bardzo cieszymy, bo możemy być częścią największej organizacji na świecie. Tutaj dla Kamila oddaję mikrofon. Proszę, Kamil.
Witam wszystkich, nazywam się Kamil Łebkowski. Bardzo cieszę się z faktu, że moja kolejna walka już za tydzień właśnie tutaj w Łobzie. To kolejna moja obrona pasa i myślę, że pokażę i zamknę wszystkim hejterom, którzy twierdzą, że nie jestem czołówką wagi piórkowej w Polsce, że naprawdę, naprawdę stać mnie na to, żeby trafić do UFC i po raz kolejny obronić pas. Zapraszam wszystkich do Orange Sport na żywo oraz tutaj do Łobza, aby dopingowali nas jako zawodników, bo będą naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre walki. Szykuje się super karta walk, więc jest co oglądać, a dodatkowo tutaj bardzo fajna oprawa będzie, więc zapraszam wszystkich.
Co mogę jeszcze od siebie dodać jako organizator? Jestem bardzo zadowolony, bo 11 kwietnia w Krakowie, w największej gali, można powiedzieć, na świecie, będzie walczyć dwóch zawodników, to znaczy zawodnik i zawodniczka, którzy pierwsze kroki stawiali, walczyli na PLMMA, a teraz walczą na największej gali na świecie. I to jest właśnie fajne, że z PLMMA można trafić na szczyt. Zresztą nie tylko oni, którzy startowali w PLMMA, dotarli do tej czołówki, ale tutaj następni się już szykują, tak właśnie jak Kamil Łebkowski ma taki rekord, jest tak dobry, że też jego marzeniem jest znaleźć się w UFC, w najlepszej gali na świecie. Chciałem też podziękować bardzo tu władzom miasta, panu burmistrzowi, w ogóle wszystkim władzom, Radzie Miasta, za to, że wspiera MMA. MMA jest to najszybciej rozwijający się sport walki na świecie. Oglądają to miliony ludzi. Ostatnio byliśmy w Chinach, walkę polskiego zawodnika oglądało kilka albo kilkaset milionów ludzi, bo telewizja, która to pokazywała, była do miliarda odbiorników w Azji. Więc ten sport coraz bardziej jest popularny i dzięki takim ludziom jak pan burmistrz i Radzie Miasta dotarł tutaj do Łobza i myślę, że jeżeli my przyjeżdżamy do jakiegoś miasta raz, to zawitamy tu jeszcze, tak jak do innych miast, także MMA się rozwija dzięki takim ludziom.
Dzięki panu również.
Proszę bardzo, dla pana burmistrza.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za pomoc tutaj panu Mirkowi, drugiemu panu Mirkowi. Dlatego, że są tacy ludzie, którzy no, gdzieś dostrzegają miasteczka, w których no, rozwija się sport różny, nie tylko ten standardowy, ale też to, o czym teraz tutaj mówimy, czyli mieszane sztuki walki. Możemy to pokazać naszej młodzieży, możemy zachęcić do ćwiczeń, możemy zachęcić do uprawiania sportu. To jest ważne i ważne jest również to, żeby pokazać to, że również w Łobzie możemy wykreować osoby, które pojawią się na arenie międzynarodowej, a mamy tutaj do czynienia z eliminacjami do Mistrzostw Świata, bo takie się odbędą przed samą galą. Dlatego też dla nas to jest dodatkowa wartość, która jest w tym momencie ważna. I jeszcze raz z tego miejsca dziękuję i zapraszam mieszkańców, jak się okazuje, nie tylko Łobza, ale również Nowogardu, Drawska, no i okolicznych miast, jeżeli chodzi o powiat łobeski. Dziękuję jeszcze raz.
Ja bym jeszcze tylko chciał dokończyć tutaj, bo nie wspomnieliśmy o moim koledze, o Januszu Skrowińskim, bo to on wspierał mnie od początku, żeby tutaj nie poddawać się, bo miałem takie już chwilę zrezygnowania, ale to dzięki właśnie Januszowi tutaj ta gala też ma miejsce i ma swój byt dzisiaj, która odbędzie się 6 marca w Łobzie.
Proszę bardzo.
Proszę Państwa, dzień dobry. Janusz Skrowiński, doradca burmistrza. Zostałem wywołany do tablicy przez Mirka. Tak, ja wspieram wszelkie inicjatywy sportowe, szczególnie jego, bo jak wiecie, to co jest może coś nowego, ciężko zawsze wprowadza. Mirek jest taką osobą, która tutaj wszystkie przeszkody pokonuje. Pokazał nam boks, teraz pokazuje nam MMA. Bardzo się cieszymy, jest to wyróżnienie dla naszej miejscowości i przykład dla innych małych miejscowości, bo my chyba jesteśmy jedną z mniejszych miejscowości, gdzie taka gala jest organizowana, że jednak mały też może. Bardzo dziękujemy telewizji Orange, dziękujemy Tobie, Mirek, że zdecydowaliście się u nas wystąpić. Myślę, że nie będziecie żałować. Wszystkich telewizów bardzo serdecznie zapraszamy do naszego miasteczka urokliwego. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Dziękuję za wyróżnienie. Tyle z mojej strony.
49. gala PLMMA. Myślę, że to jest już jakaś liczba, która pokazuje, że jesteśmy dosyć stabilni, robimy mnóstwo gal. W tamtym roku robiliśmy eliminację do Mistrzostw Świata, do pierwszych Mistrzostw Świata. Zawodnicy z Polski pojechali do Las Vegas na Mistrzostwa Świata. Ja byłem trenerem kadry. Pojechało 5 zawodników, 3 zdobyło medale, więc Polacy są pozytywnie postrzegani na świecie i można powiedzieć, że sławimy imię Polski, rozwijamy sport, jakim jest MMA. Myślę, że MMA nie potrzebuje dużych pieniędzy, to nie jest koszykówka, to nie jest siatkówka, to nie jest piłka nożna, a jest to bardzo jakby rozwijający sport, dlatego że rozwija różne partie mięśniowe i siłę, i kondycję, koordynację ruchową i też nawet patrząc już na obronność kraju, gdzie mówimy, nie mamy czołgów, nie mamy rakiet, ale mamy ducha. Polska była zawsze jakby z wielu stron napadana, czy Szwedzi, czy Niemcy, czy Rosjanie, no jakby powiedzieć, mamy sport, który jest sportem walki i można budować ducha, charakter, nie potrzeba jakby powiedzieć, no teraz mamy różne tam zagrożenia ze strony jakichś tam innych krajów, niby, a że mamy kupić jakieś tam broń, nie mamy pieniędzy, a tutaj jest po prostu MMA jest jakby sportem, który kształtuje charakter i myślę, że to jest fajny sport.
bardzo ogólnorozwojowy i w każdym takim właśnie mieście czy miasteczku MMA powinno mieć swój klub. W tej chwili wiem, że jest bardzo duży rozwój MMA i wielu, wielu młodych ludzi chce to trenować, więc myślę, że tak jak władze Łobza i inne miasta będą chętnie pomagać w rozwoju MMA. Dziękuję bardzo. Myślę, że gala będzie udana. Zapowiadamy od 6 do 8 walk, z czego miejscowych będzie walczyć 4. Jeszcze rozmawiamy z kilkoma zawodnikami. Może liczba miejscowych zawodników się zwiększyć. Będą też zawodnicy z zagranicy, będą walki o pas. No, będą duże emocje. Także ja chciałem tu ze swojej strony już zakończyć. Jeżeli ktoś chciałby dodać coś od siebie, to bardzo proszę.
Zapraszamy 6 marca.
Zapraszamy 6 marca. Hala widowiskowa w Łobzie.
Na którą godzinę?
Godzina 19:30.
19:30 prezentacja zawodników, 20:00 zaczynają się walki. Także zapraszamy wszystkich. Łobez miastem MMA. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.